Witam Was w kolejnym odcinku u mnie na kanale i dzisiaj nie będzie ocenianie kont, troszeczkę sobie odejdziemy od tematu oceniania kont, ale oczywiście kolejny odcinek z Brawl Stars, a teraz intro.
Jamendo.com.
A więc dzisiaj sobie po prostu powiem wam, co zrobiłem ogólnie. Tutaj mamy takich zadymiarzy sobie. I teraz tyle mamy puchareczków, 3,5 tysiąca, więc to jest sporo, sporo. I to jest coś tutaj jest nowego, ale nie ogarniam tego. Bo jak kliknę graj, to muszę mieć na dziewiątą moc trzech zadymiarzy. Coś takiego. Nie wiem, o co chodzi zbytnio. Ale zrobimy sobie, zagramy sobie solo. Dajmy na przykład z 8-bitowcem, więc lecimy. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał. No i w sumie tyle. No i możecie łapeczkę dać, jak wam się film spodobał, bo mi to zawsze pomoże. A dla was to jest tylko sekunda. Mam troszeczkę lagi, widzę, więc no jest ciężko. No i zostałem zabity, bo lagi. Przez lagi zostałem zabity albo <laughs> przez moje skilla minus 1000. Zagramy sobie jeszcze raz ponownie. Niestety przegrałem kolejną arenkę, ale mamy plus 6 pucharków. Zawsze to coś. I mamy Star Dropa! Więc lecimy sobie tutaj. Epicki! Jest! Nie no, epicki tylko. Myślałem, że już chociaż będzie mityczny, ale no wiadomo, zawsze coś nam to da. No i oczywiście, jak zauważyliście, nie wiem, czy zauważyliście, ale mam 95 gemów, bo kupiłem sobie tutaj jak sobie zejdziemy na te, to tutaj za 30 zł jest 80 gemów, więc to sobie kupiliśmy. Ale możemy kupić sobie 1000 tego. Można tu parę rzeczy pokupować, ale nie stać mnie niestety na to. Więc piszcie, na co mnie tutaj stać i to wtedy może kupię. Wiadomo, za gemy, na przykład nie za tutaj, o tu już jest 84 złote, a normalnie kosztowało 170 chyba, czy coś takiego. Nie pamiętam.
I teraz chciałbym powiedzieć wam jedynie jedno, czyli to jak sobie wejdziemy bitwa ze znajomymi, no to ja bym chciał tutaj zaprosić tak jakby kogoś, że wiadomo, wszystkich tu tych pousuwam i zagramy sobie teraz taką rundkę. I tu byłby widz zamiast tego bota. I jaka tu jest mapa? Ja sam ją budowałem, więc możecie tutaj troszeczkę być tak jakby, no że wiadomo, że jest trochę niedorobiona, ale oczywiście wielkie starcie jest od razu. Ja idę na środeczek i tu trzeba rozwalać to, bo na środku jest dużo tego. I oczywiście możemy sobie wrócić tam, ale nie wiem, gdzie on się zrespił, bo są chyba 4 respy, nie, 10 respy musi być. No ale no tutaj jest spoczko. Wejdźmy sobie tutaj na przykład do tego portalu. Tutaj oczywiście mamy też te, no jak widzicie, zamiast, Boże, hiperdoładowanie też tu mamy. Tutaj sobie porozwalamy te wszystkie skrzynki i zobaczymy, gdzie mamy tego bota. Bo nie wiem, gdzie jest ten bot. Przejdźmy sobie tutaj. I tu go nigdzie nie ma. Gdzie on jest w ogóle? Nie wiem, gdzie on jest. A jest możliwość, że sam zginie zaraz. Idźmy jeszcze. Ja poszedł tu. Nie, bo tutaj wróciłem. Nie, bo teraz nie mogę stąd wyjść. Ej, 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 ej. Nie, tu wyjdź. Tutaj chcę wejść. Nie, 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 nie tam. Tutaj. Pewnie jestem za chmurą. No, jestem za chmurą. No i przegrałem. No ale no załóżmy taką tym byśmy mogli to zrobić. Taką rundkę z widzem. Napiszcie, czy byście chcieli coś takiego. No a dzisiaj taki króciutki odcineczek. Pamiętajcie, żeby wbić, zasubskrybować kanał, łapkować. A ja się z wami żegnam. Do widzenia, pa, pa, do kolejnego odcineczka. Oczywiście z Brawl Stars. To nie?